Tak uratujesz swoje rośliny w czasie upałów. Wystarczy jedna szklanka. Pokażę niesamowity sposób na przygotowanie naturalnego nawozu. Weź dzbanek i wsyp do niego łyżkę sody oczyszczonej. Następnie dodaj łyżkę cynamonu, który jest bogaty w wiele składników odżywczych idealnie wchłanianych przez rośliny. Połącz te dwa składniki, mieszając je ze sobą. Do dzbanka wlej litr wody i starannie wymieszaj miksturę, aż soda z cynamonem się rozpuszczą. Żeby użyć przygotowanej mieszanki witaminowej, musisz wykonać jeszcze jeden krok. Trzeba miksturę rozcieńczyć. Wlej ją do pojemnika lub konewki i dodaj pięć litrów wody. Podlewaj takim nawozem kwiaty. Taki zabieg dostarcza roślinom niezbędnych składników odżywczych i tworzy ochronną barierę przed szkodnikami. Twoje kwiaty będą wyglądały pięknie i zdrowo dzięki temu naturalnemu nawozowi. Jedna łyżeczka wystarczy, a efekt cię zaskoczy. Twoje kwiaty będą rosnąć jak szalone. Zobacz, jak zrobić domową odżywkę, która zdziała cuda. Mam na to dwa sposoby. Pierwszy z nich to wsypanie łyżki zmielonego czosnku do kwiatów. Zawiera on sporo witamin i minerałów, takich jak potas, fosfor, cynk i wiele innych wartościowych składników. Najlepiej tak już rozsypany czosnek lekko wymieszać z ziemią. Wtedy jego działanie znacznie wzrasta. Kolejnym sposobem na wykorzystanie właściwości czosnku jest przyrządzenie roztworu. Potrzebujesz dość dużego słoika, najlepiej o pojemności większej niż jeden litr. Wsyp do niego łyżeczkę mielonego czosnku, po czym zalej go gorącą wodą. Upewnij się, że jej temperatura nie przekracza sześćdziesięciu stopni. Kiedy roztwór ostygnie, przelej go przez sitko, gazę lub filtr do kawy. Takim przygotowanym roztworem podlewaj kwiaty raz na dwa tygodnie. Stosuj tę naturalną odżywkę regularnie, a zobaczysz, jak twoje rośliny rosną i kwitną. Ta łyżka sprawi, że pelargonie będą rosły jak szalone. Dzisiaj zdradzę ci sekret, za który mi podziękujesz. Objętość twoich kwiatów znacznie się zwiększy. Stanie się to dzięki dwóm składnikom. Ich połączenie dostarczy kwiatom wszystkich witamin i minerałów, których potrzebują, aby kwitnąć. Już ci pokazuję, co zrobić. Najlepiej jak uszykujesz sobie baniak pięciolitrowy z wodą. Teraz czas na główny składnik tego nawozu. Są to świeże drożdże. Drożdże są źródłem aminokwasów, które są niezbędne do syntezy białek i enzymów w roślinach. Potrzebujesz ich dziesięć gram. Odmierzy je przy pomocy wagi kuchennej. Następnie przenieś je do butelki.
Do wody z drożdżami musimy dodać specjalny proszek. Pewnie cię to zdziwi, ale są to skorupki jajek. Skorupki jaj są bogate w wiele składników mineralnych, takich jak wapń, który ma wpływ na rozrost naszych roślin. Już ci mówię, jak przygotować ten proszek. Wypłucz i wysusz skorupki jaj, a następnie rozkrusz je na małe kawałki lub najlepiej zmiel je w blenderze na drobny proszek. Taki proszek dodajemy do baniaka z wodą i drożdżami, dokładnie jedną łyżkę do baniaka. Wszystko dokładnie wymieszaj. Używaj tej wartościowej wody do podlewania pelargonii. Zauważysz różnicę niemal od razu. Ich kolor będzie bardziej wyrazisty, a przede wszystkim ich ilość znacznie się zwiększy. Jak podlewać pelargonie, żeby pięknie kwitły całe lato? Jeśli masz te kwiaty na nasłonecznionym balkonie, to pewnie wiesz, że dbanie o nie nie jest najłatwiejszym zadaniem. Odpowiednie podlewanie pelargonii jest kluczowe. Jeden mały błąd może sprawić, że zaczną gubić płatki. Jaką ilością wody podlewać pelargonie? Zasada podlewania na dziesięć procent jest świetna. Korzystają z nich ogrodnicy na całym świecie. Wiele osób zastanawia się, czy pelargonia lubi dużo wody. Zasada dziesięć procent rozwiązuje ten dylemat. Mówi o tym, że na czterdziestocentymetrową doniczkę lejemy jeden litr i dwieście mililitrów. Według tej zasady to idealna ilość wody. Należy podlewać tak, aby miały raczej za sucho niż za mokro. Kiedy podlewać pelargonie? Te kwiaty dobrze radzą sobie na słonecznych stanowiskach. Ważne, aby latem podlewać je rano lub wieczorem. Dopiero po wyschnięciu gleby. Pelargonie nie lubią być podlewane po liściach. Strumień wody powinien być kierowany na podłoże. To bardzo ważne, ten mały błąd może wiele kosztować. Nie podlewaj swoich kwiatów zwykłą kranówką. Pelargonie najlepiej rosną, gdy podlewamy je deszczówką lub odstaną wodą. Jak pobudzić pelargonie do wzrostu? Ważne jest, aby odpowiednio je odżywić. W dalszej części filmu pokażę Ci kilka przepisów na nawozy do pelargonii. Zrobisz je między innymi z cebuli, aspiryny, jodu lub ryżu. Sposób na sadzenie pelargonii bez łamania łodyg i niszczenia korzeni. Wystarczy prosty ogrodniczy trik z doniczkami. Sadzenie kwiatów do skrzynek dzięki temu jest tak proste, że każdy jest zaskoczony. Kiedy kupisz pelargonię, wyjmij je z doniczek. Na dno skrzynek nasyp trochę ziemi. Ustaw na nie puste doniczki od pelargonii. Teraz dosypuj dalej ziemię. Usyp ją wokół doniczek dokładnie. Kiedy skrzynka jest pełna, wyjmij doniczki i gotowe. Masz od razu odpowiedni otwór w ziemi na sadzenie pelargonii. Wystarczy wstawić kwiaty i to wszystko. Skrzynki możesz już powiesić na balkonie.
Jeśli masz do posadzenia pelargonie pnące, to wyjmij je z doniczek. Do skrzynki nasyp ziemię na dno. Ustaw puste doniczki lekko z ukosa i wsypuj dalej ziemię. Kiedy skrzynka będzie pełna, wyjmij doniczki i w puste miejsce wstaw sadzonki pelargonii. Dzięki temu nie zniszczysz kwiatów, nie połamiesz łodyg ani korzeni. To prosty sposób, który możesz wykorzystać do sadzenia dowolnych kwiatów. Twoje pelargonie zaczną kwitnąć w wyjątkowym tempie. Nie musisz się już martwić, czy wytrzymają cały sezon. Wystarczy, że zrobisz odżywkę z tego jednego składnika. Sama korzystam od zeszłego sezonu z tej odżywki i nigdy nie miałam tak pięknie kwitnących kwiatów. Tą odżywkę zrobisz w kilka minut, a zawiera wszystko, co potrzebują pelargonie. Na samym początku uszykuj sobie ziemniaka. Zawiera on w sobie dużo potasu i fosforu, czyli składników niezbędnych do kwitnięcia kwiatów. Ta wyjątkowa odżywka z nich jest bardzo prosta do wykonania. Obierz ziemniaka. Następnie uszykuj sobie tarkę i go zetrzyj. Teraz musimy startego ziemniaka gotować przez piętnaście minut bez dodatku soli. Co jakiś czas wymieszaj naszą odżywkę. Po jej ostygnięciu musimy przecedzić ją przez sitko. Starty mus możemy odłożyć, ponieważ już nam się nie przyda. Na samym końcu przed podlaniem kwiatów rozcieńcz nawóz jeden do jeden z wodą. Taka odżywka stosowana raz na dwa trzy tygodnie sprawia, że rośliny mają zapewnione wszystkie składniki niezbędne do kwitnięcia. Pelargonie będą kwitły jak nigdy. Pokryją cały balkon czy taras. To prosty nawóz, który nic nie kosztuje. Nie musisz już więcej kupować drogich nawozów. Ten płyn jest całkowicie darmowy, a jest bogaty w składniki odżywcze niezbędne dla zdrowego wzrostu roślin. Zawiera między innymi azot, potas, fosfor, a także mikroelementy, które wspierają rozwój roślin. Świetnie sprawdzi się do podlewania pelargonii. W krótkim czasie zobaczysz wspaniałe rezultaty. Ten cudowny nawóz zrobisz z pokruszonych łupin cebuli. Do stworzenia tej naturalnej odżywki wystarczą dwie garści łupin. Zalej je litrem gorącej wody. Odłóż słoik na noc. Na drugi dzień nawóz można używać. Do podlewania pelargonii rozcieńcz nawóz z cebuli dodatkowym litrem wody. Podlewane pelargonie odwdzięczą się pięknymi kwiatami. Do stosowania jako oprysk używaj mikstury z cebuli bez rozcieńczania. Przelej nawóz do butelki z atomizerem. Wywar z cebuli działa jako naturalny środek przeciwko szkodnikom. Ich silny zapach odstrasza niechciane owady, jednocześnie nie szkodząc roślinom ani środowisku. Jest doskonały do ochrony przed mszycami. Stosowany regularnie gwarantuje całkowitą ochronę.